Jeżeli już zasubskrybujesz mój kanał, pamiętaj, aby wcisnąć dzwoneczek, wtedy będziesz mógł otrzymywać powiadomienia. Ten film został stworzony na licencji CC, a treści są odczytane z Harry Potter Wiki, z artykułu, do którego link znajdziecie w opisie.
Cześć, z tej strony Radek z kanału GSME. Zapraszam Cię na mojego Instagrama, do którego link znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. Wielu z Was prosiło mnie o historię Hedwigi, więc to o niej postanowiłem zrobić dzisiejszy odcinek. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw mi łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Zaczynamy! Biografia. Rubeus Hagrid kupił Hedwigę jako prezent urodzinowy dla Harry'ego, kiedy udał się wraz z nim na ulicę Pokątną. Harry był bardzo zadowolony z prezentu, za który nie potrafił podziękować, ponieważ z wrażenia aż się jąkał. Harry nazwał Hedwigę imieniem zaczerpniętym z przeglądanego przez niego podręcznika do historii magii. Przed pierwszym rokiem w Hogwarcie Harry zatrzymał się w swojej sypialni z Hedwigą, którą trzymał z dala od Dursleyów, którzy za nią nie przepadali. Hedwiga była nie tylko zwierzęciem świadczącym usługi pocztowe, ale również lojalnym towarzyszem. Często pokazywała swojemu właścicielowi swoje uczucia, szczypiąc go delikatnie w ucho lub palec. Wydawała się w pełni rozumieć jego życzenia i rozkazy. Hedwiga była również bardzo inteligentna, ponieważ poleciała do Francji całkowicie z własnej woli, by upewnić się, że Harry otrzyma od przebywającej tam na wakacjach Hermiony prezent z okazji 13 urodzin. Pojawiła się również w dziurawym kotle tuż przed przybyciem do niego samego Harry'ego. Była również w stanie dostarczyć list, nie znając dokładnego adresu. Hedwiga była bardzo dumnym zwierzęciem, które często w bolesny sposób reagowało na bezmyślne słowa lub czyny swojego właściciela. Wydawała się być również negatywnie nastawiona do nadpobudliwości sowy Rona Świstoświnki. Żyjąc u Dursleyów, Hedwiga była zamknięta przez kilka miesięcy w klatce, by zapobiec Harry'emu wysyłania wiadomości do swoich przyjaciół. W rezultacie wakacje po pierwszym roku w Hogwarcie były bardzo nudne i męczące, zarówno dla samej Hedwigi, jak i Harry'ego. Dopiero gdy Harry został uratowany przez braci Weasley, Hedwiga została uwolniona z klatki. W następnych latach również zabraniali Harry'emu na wypuszczanie sowy, by mieć pewność, że nie kontaktuje się ze światem czarodziejów. Harry jednakże ignorował ten zakaz, w szczególności by móc kontaktować się z Siriusem Blackiem, swoim ojcem chrzestnym. Sowy śnieżne nie pochodzą z Wielkiej Brytanii, co też powodowało pewne niedogodności, które często uniemożliwiały jej wykonywanie zadań dla Harry'ego. Było to szczególnie widoczne, gdy Sirius Black ukrywał się przed Ministerstwem Magii w 1994 roku. Hedwiga nie zawsze mogła przesyłać między nimi korespondencję, ponieważ była zbyt charakterystyczna, co mogło wywołać niepotrzebne zamieszanie i zainteresowanie Siriusem.
W czasie piątego roku Harry'ego Pottera w Hogwarcie Hedwiga została zaatakowana przez współpracowników Dolores Umbridge, kiedy Umbridge próbowała przechwycić pocztę Harry'ego. Do zdrowia pomogli jej dojść Zgredek i profesor Grubbly-Plank. W 1997 roku Hedwiga zaginęła w bitwie Siedmiu Potterów. W czasie walk jeden ze śmierciożerców trafił ją wymierzonym najprawdopodobniej w Hagrida śmiertelnym zaklęciem. Harry zniszczył przyczepę, by spowolnić atak śmierciożerców. Po jej śmierci bardzo zasmuconego tym faktem Harry'ego pocieszali wszyscy jego przyjaciele, a Hagrid stwierdził, że miała wspaniałe i długie życie. Wygląd. Hedwiga wyróżniała się spośród innych sów należących do uczniów Hogwartu. Jej upierzenie było koloru białego, w niektórych miejscach poznaczone czernią. Miała wielkie bursztynowe oczy z czarnymi źrenicami. Sowa miała około 40 cm wysokości. Charakter. Hedwiga była bardzo lojalna wobec swojego właściciela i sumiennie wykonywała jego polecenia. Była dostojnym i dumnym ptakiem, który patrzył z dezaprobatą na zachowanie mniej dojrzałych i bardziej hałaśliwych sów. Pomimo tego potrafiła być hałaśliwa, szczególnie gdy przebywała za długo w zamkniętej klatce. Wynikało to z jej instynktu łowcy, który przejawiał się nocnymi lotami w poszukiwaniu żab czy innych sowich przysmaków. Na koniec mam dla was ciekawostkę. Czy wiedzieliście, że w Hedwigę wcieliły się nie jedna, a trzy sowy? To już koniec historii Hedwigi. Jeśli film ci się spodobał, zobacz pozostałe odcinki. Chciałbym zaprosić was jeszcze raz na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.